Co? Powietrze.
Nie, to zrobili tam drogę do tego.
Aż z Gryfic? Widocznie jakieś konkurencyjne ceny wystawiają.
Ale w Szczecinie mamy swoją bazę.
Aha, tak. Żeby jakoś... Teraz zaprezentuję tutaj koszulka ostrzegawcza. Każdy pracownik, który znajduje się na torach, powinien mieć na sobie założoną kamizelkę ostrzegawczą. Ja posiadam taką również z logo zakładu, czyli PKP PLK, Polskie Linie Kolejowe. Bo nie wiem, czy orientujecie się, ale kiedyś PKP to był jeden organizm. Natomiast teraz...
Teraz na rodzie idziemy tam czy tam?
To w prawo.
Tam.
No tam, w lewo. Też można tam drugi jest i łatwiej zajechać, nie trzeba będzie lewo skrętu robić.
No to jak pan?
To dobra, prawo, prawo, prawo.
Tu w prawo.
No. I żeby być widocznym, może ja też taką koszulkę założę. I proszę pilnować dzieci, żeby na tory nie wychodziły. Na ulicy też proszę pilnować, żeby nie weszły pod samochód.